Hej, hej! Jedna postać wprowadzona już w epizodzie czwartym była, no myślę, niezbyt wyeksploatowana. Mam na myśli Owena Larsa, który nawet na pewnym etapie tworzenia scenariusza miał być krewnym, a nawet bratem Bena Kenobiego. Wujek Luke'a, choć jego występ w filmach nie był zbyt długi, to jego rola w uniwersum była ogromna. No bo w końcu to on przez 19 lat opiekował się młodym Skywalkerem. Dziś przytoczę wam informacje, które na chwilę obecną są o nim znane, ale co tu dużo mówić, niebawem wychodzi serial Obi-Wan Kenobi i jest bardziej niż pewne, że wówczas dowiemy się o Owenie jakichś nowych informacji. Jak powiedziałem przed chwilą, we wczesnej wersji scenariusza Owen miał być bratem Obi-Wana. Został on nawet tak określony w adaptacji powieściowej Powrotu Jedi, lecz ostatecznie sprostowano, iż Owen był niejako wspomnieniem brata, którego mógł mieć Kenobi. Nie przedłużając wstępu, jeśli chcesz, to wrzuć subika, a ja tymczasem lecę z materiałem. Owen urodził się jako syn Cliegga i Aiki Larsów. Oboje spotkali się i pobrali na jednym ze światów środka. Aika umarła, kiedy Owen był jeszcze mały, a ojciec zabrał go na Tatooine, planetę, z której pochodził, gdzie zamieszkali niedaleko Anchorage. Od młodego wieku Owen wiedział, że pisane mu było kontynuowanie życia farmera wilgoci tak, jak robił to jego ojciec. Jakiś czas po ślubie ojca ze Shmi Skywalker Owen udał się do Anchorage, gdzie poznał swoją przyszłą żonę, Beru Whitesun, w której zakochał się zresztą z wzajemnością. Około roku 22 przed bitwą o Yavin na Tatooine przybył Anakin, syn Shmi. Jedi w poszukiwaniu matki zapukał do drzwi domostwa Larsów, gdzie poznał Owena. Choć udało mu się odnaleźć Shmi, ta zmarła. Rany odniesione w walce z Tuskenami, jakie odniósł Cliegg, oraz żal po stracie żony sprawił, że ojciec Owena zmarł niedługo potem. Jakiś czas później Beru i Owen wzięli ślub. Jak pamiętacie zapewne z Ataku Klonów, na początku Wojen Klonów Owen przedstawiał Beru jako swoją narzeczoną, w związku z tym ślub musiał nastąpić jakoś chwilę później. 3 lata później z kolei, niedługo po nastaniu Imperium, do rodziny Larsów przybył Obi-Wan Kenobi, który oddał im pod opiekę małego Luke'a Skywalkera, syna Anakina. Początkowo Owen nie chciał adoptować dziecka, lecz przekonała go do tego Beru, a Kenobi zamieszkał niedaleko, nadal pilnując spokoju rodziny, w której wychowywał się Luke. Jakieś 7 lat później Lars, bojąc się o bezpieczeństwo dziecka, postanowił nauczyć go posługiwać się blasterem. W kolejnych latach na Tatooine nastała wielka susza. Podczas gdy poborcy podatków Jabby siłą odbierali wodę mieszkańcom, Kenobi ochraniał domostwo Larsów, przez co poborcy unikali ich.
Rok później Luke uszkodził śmigacz Larsów. Gdy wraz z Owenem udał się do Anchorage, otrzymał od Jawów części do naprawy śmigacza. Wówczas Owen domyślił się, że była to sprawka Kenobiego. Rozwścieczony udał się do domu Bena i zwrócił mu części, mówiąc, aby Jedi zostawił Luke'a w spokoju. Niedługo jednak Owen sam postanowił kupić potrzebne części, aby wraz z Luke'em naprawić śmigacz, no i trochę poprawić ich relacje. W drodze powrotnej został zaatakowany przez czarnego Krrsantana, łowcę nagród wynajętego przez Jabbę. Zresztą o Krrsantanie był nie tak dawno odcinek na kanale. Zobaczcie, karta jest po prawej stronie na górze. Zapraszam was na tamten film. Owen posłużył Krrsantanowi jako przynęta na Bena Kenobiego, który przybył i pokonał łowcę nagród i uratował Owena. Warto dodać, że pokonał go nie bez trudności. Walka z Krrsantanem stanowiła spore wyzwanie nawet dla Jedi. Około 5 lat później Luke zaczął bardzo przypominać swojego ojca. Owen postanowił, że nie pozwoli mu dołączyć do Imperialnej Akademii. Tego samego dnia Luke zgubił się w burzy piaskowej i napotkał smoka Krayt. Został uratowany przez Kenobiego. Owen podziękował mu za to, lecz mimo to kazał mu się nie zbliżać do młodego Luke'a. Jak pokazuje najnowszy trailer serialu o Kenobim, dojdzie do jakiegoś sporu pomiędzy Kenobim a Owenem, bo doszło między nimi do dialogu o tym, czy i jak szkolić młodego Skywalkera.
Leave us alone.
When the time comes, he must be trained.
Like you trained his father?
Jak widzimy, Owen wyraźnie sprzeciwia się nauczaniu Luke'a przez Kenobiego. Mam wrażenie też, że panowie wyraźnie się nie lubią. No zobaczymy, jak wątek ten zostanie pociągnięty w serialu. Niedługo przed bitwą o Yavin do domostwa Larsów przybyli Jawowie, od których Owen chciał kupić nowe droidy. Ostatecznie kupił C-3PO i R2-D2, a niedługo potem Luke powiedział mu, że odkrył w pamięci astromecha wiadomość do niejakiego Obi-Wana Kenobiego. Gdy powiedział o tym Owenowi, ten kazał mu wyczyścić pamięć droida. Zanim jednak mogło się to stać, Artu uciekł, a Luke następnego dnia wyruszył na poszukiwanie robota. W tym czasie na Tatooine pojawili się imperialni szturmowcy poszukujący droidów, które kupił Lars. Potem szturmowcy zabili Larsów, a po ich śmierci Luke opuścił planetę i dołączył do rebelii. Jak wiemy z legend i robiłem o tym filmik jakiś czas temu, Owen i Beru zostali zabici na specjalny rozkaz Vadera, który wiedział, do kogo szturmowcy strzelają i czyje zwłoki spopielają potem przy pomocy miotacza ognia. Mroczny Lord oglądał całą egzekucję przez komlink.
I to tyle w wielkim skrócie na temat Owena. Jeśli chcecie poczytać o nim nieco więcej, wpadnijcie koniecznie na stronę ossus.pl. Znajdziecie tam masę informacji o Gwiezdnych Wojnach. Dodatkowo w bibliotece trwa teraz konkurs, w którym można wygrać fajne nagrody. Tymczasem zostało nam czekać na serial o Kenobim, w którym Owen na pewno się pojawi. Na naszej stronie wisi nawet licznik odliczający czas do premiery. Zostawcie subika pod filmem i koniecznie łapkę w górę, jeśli podobał wam się ten filmik. Jeśli chcecie, możecie też wesprzeć nas finansowo. Guzik wspierania jest pod filmem na dole. Trzymajcie się, edytujcie Ossusa, uważajcie na siebie i uśmiechajcie się często. Niech moc będzie z wami. Pa, pa.